Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
Rozmowa z Gorzowa. Witamy naszym gościem Patryk Broszko, dyrektor zarządzający Stali Gorzów, również wiceprezes Stali. Witam w studio.
Dzień dobry panu i dzień dobry państwu.
Jak nastroje w klubie po inauguracji sezonu, po meczu w Rybniku?
Myślę, że takie jak w większości kibiców Stali Gorzów, czyli delikatnie mówiąc rozczarowanie polegające na tym, że mecz, który wydaje mi się, że był w naszym zasięgu, niestety, ale w którejś fazie meczu nam się po prostu rozjechał.
Mhm.
Powstało dużo niewiadomych, dużo znaków zapytania i też reakcja zarządu jest natychmiastowa, ponieważ dzisiaj za niecałą godzinę mamy spotkanie z działem sportowym, z trenerami, żeby sobie wyjaśnić pewne kwestie i ustalić przebieg i poddać analizie przebieg właśnie meczu w Rybniku.
Czyli nie sama forma przede wszystkim Pfeiffera i Lebiediewa, ale także forma rozegrania tego meczu, tak? Budzi zastrzeżenia zarządu.
Zdecydowanie tak. Być może za mało się jeszcze znam na żużlu, a być może moje przypuszczenia na temat pewnych, nazwijmy to, manewrów taktycznych, może trochę cwaniactwa żużlowego, może kreatywności są słuszne. Dlatego dzisiaj to spotkanie po to, żebyśmy sobie wyjaśnili pewne kwestie i obrali strategię na kolejny mecz, bo ten mecz już jest za nami, a lada moment w niedzielę o godzinie 17 mamy mecz z bardzo dobrą i dobrze zapowiadającą się po pierwszym meczu drużyną z Torunia. I na tym meczu również musimy powalczyć o wygraną i tego oczekujemy jako zarząd.
Pan też się spodziewał Adama Bednarza na torze w pewnym momencie tego meczu, czy wypuszczenie Oskara Hatłasa, która mogłaby dać swobodę właśnie w tych biegach nominowanych, najważniejszych trenerowi?
To, o czym pan mówił, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, dlaczego w biegu 13 nie stworzyliśmy sobie przestrzeni do podwójnej rezerwy taktycznej w biegu 14? Innymi słowy, Anders Thomsen i Martin Vaculik mogli jechać w ramach rezerwy taktycznej w 14. Nie znam odpowiedzi na to pytanie, ale mam nadzieję za niecałą godzinę czy ponad godzinę poznać odpowiedź na to, bo tak jak mówię, jako zarząd oczekujemy różnego rodzaju rozwiązań, które mają nas przybliżyć do celu. Celem było, jak nie wygranie meczu, bo wiedziałem, że może być ciężko w Rybniku. To jest zawsze pierwszy sezon. Rybnik w roli tego kopciuszka, który nie bardzo ma do stracenia. Pierwszy mecz w Ekstralidze po przerwie, więc dodatkowa mobilizacja.
Brałem pod uwagę, że możemy to przegrać, ale mieliśmy wygrać tam po walce, a my tak naprawdę w 13. biegu mieliśmy już rozstrzygnięty mecz i to ma dużo daleko idące skutki dla Stali Gorzów, bo wynik sportowy wynikiem sportowym, ale ja dzisiaj obserwuję sprzedaż biletów na mecz i ona nie jest zadowalająca.
Mhm. Właśnie, do tego zmierzałem, ponieważ o sporcie porozmawiamy sobie w magazynie żużlowym. Zapraszam na środę na godzinę 13 i tam będziemy właśnie między innymi próbować znaleźć odpowiedzi właśnie, dlaczego sztab szkoleniowy nie zdecydował się na takie zmiany, o jakich mówiliśmy, ale rzeczywiście widać to, że kibice czekali, czy Stal wygra, czy nie i ta sprzedaż jest bardzo zła, bo ja mam takie informacje nieoficjalne, że jest bardzo zła, że nie jest zła.
Abstrahując od tego, że Stal Gorzów, to co wcześniej mówiłem kiedyś na antenie Państwa Radia czy w innych mass mediach, powinna być zdrowo funkcjonującym przedsiębiorstwem i do tego dążymy i takie działania podejmuje zarząd, no to mamy jeszcze czynnik sportowy. Ten czynnik sportowy determinuje wiele innych kwestii, takich jak sponsorzy i takich jak kibice na stadionie. Kibice oczekują, że jeżeli ich drużyna nawet nie wygra, bo to może się zdarzyć na wyjeździe, to pokaże wolę walki do ostatniego centymetra.
Mhm.
Mam wrażenie, czytając komentarze kibiców, wsłuchując się w wypowiedzi tychże kibiców, ale też i specjalistów, że są głęboko niezadowoleni z pierwszego meczu i z tego tytułu też ta sprzedaż biletów nie idzie w takim stopniu, jakby nas to zadowalało. Natomiast jest jeszcze kilka dni do tego meczu.
Zawodnicy trenują, mają zawody dzisiaj również.
Wie pan, ciężko mi też powiedzieć, że zawodnicy nie chcą czy nie chcieli wygrać tego meczu, bo wiem, co się działo w parkingu, wiem, jaka była frustracja chociażby u Andrzeja Lebiediewa czy Oskara Pfeiffera.
Mhm. Nie, na pewno.
Państwo musicie wiedzieć i zdawać sobie sprawę z jednej rzeczy. Ich wynagrodzenie wszystkich zawodników leży na torze. Jeżeli oni nie punktują, to nie zarabiają. Dlatego ja nie mogę im odmówić woli tego, żeby zdobywać jak najwięcej punktów dla Stali i wygrywać te mecze. Natomiast musimy też zdiagnozować przyczynę, dlaczego niektórzy zawodnicy po prostu pojechali dużo poniżej swoich możliwości, bo ja nie wierzę, że możliwości Andrzeja Lebiediewa to jest 5 punktów, a Oskara Pfeiffera to są 2 punkty.
Mhm. I to zdobyte na defektach w dużej, dużej mierze, czy na kolegach z drużyny. Najlepszą okazją do tego, żeby poprawić humor gorzowskim kibicom, jest najbliższy pojedynek z Apatorem. To, co się może dziać, pokazał mecz w Toruniu. Rzeczywiście Toruń jest w gazie. Ciekawie zapowiada się ten mecz, ale klub dokłada coś od siebie, tak? Rozumiem, że to ma być nowa jakość, jeśli chodzi o organizowanie zawodów.
Bezwzględnie te zawody ma poprzeć strefa Kibic poprzedzić strefa kibica. Tutaj bardzo mocno zaangażowała się w to pani wiceprezes Piaskowska, która dogrywa te wszystkie elementy marketingowe i dba o to, żeby ta strefa kibica była czymś, co przyciągnie kibiców wcześniej na mecz i pozwoli miło spędzić czas. To będzie okres świąt, więc można całymi rodzinami się wybrać. Dzieci będą miały możliwości spędzenia tam mile swojego czasu, jak również rodzice. Kolejna kwestia to będzie szereg konkursów, o których już wspominałem na konferencji prasowej na samym stadionie. Kibice, którzy przyjdą na stadion, kibice, którzy są ze Stalą Gorzów, którzy kibicują, którzy są przebrani, będą w barwy Stali Gorzów, będą docenieni poprzez liczne nagrody w konkursach, które będą się odbywały i to jest coś, co ma na stałe wpisać się w kalendarz rozgrywek żużlowych tutaj u nas w Gorzowie. Dlatego z tego miejsca serdecznie Państwa zapraszam. Nie tylko emocje stricte żużlowe, choć są najważniejsze, ale też wszystko to, co się dookoła żużla będzie działo. Strefa kibica wystartuje już o godzinie 15 i tak jak mówię, będzie można w trochę inny sposób niż dotychczas spędzić czas przed rozpoczęciem meczu.
Będziemy oczywiście jeszcze o tym mówić. Teraz kilka pytań z naszego Facebooka, pytań od kibiców. Pisze pan Bartek, czy to prawda, że na sekcję mini żużla klub obciął dotację? I tutaj podaje sumę z 450 tysięcy złotych na 150 tysięcy złotych. Czy to rzeczywiście jest okrojenie szkółki żużlowej, tej najmłodszej?
Absolutnie nie ma takiej możliwości, żeby to była taka kwota. Kwota, o której pan wspomniał, ta mniejsza, to jest kwota wynagrodzeń osób funkcyjnych w Wawrowie, a gdzie jeszcze do tego pokrycie kosztów dojazdów na zawody, hoteli dla zawodników, bo przypomnę, że ci zawodnicy mają najczęściej zawody dwudniowe i jeszcze kwestie kosztów sprzętu, bo przecież klub dosprzętawia stowarzyszenie w Wawrowie. Natomiast bez wątpienia Wawrów jest kolejnym elementem, któremu przyglądamy się i jakby staramy się zweryfikować zasadność wszelkich kosztów, które były w latach poprzednich, po to może nie tyle przed zmian, niekoniecznie cięciami, ale pewne rzeczy musimy sobie wyjaśnić i usystematyzować, żebyśmy mieli poczucie jako zarząd, że razem z Wawrowem idziemy w tym samym kierunku i to się wydarzy właściwie lada dzień, bo przed startem tutaj sezonu w Gorzowie chcemy mieć te kwestie już uregulowane.
Czyli Wawrów jest przed zmianami, mówiąc krótko, przed cięciami. Rozumiem, czyli ważne spotkanie w tym tygodniu, można powiedzieć.
Dzisiaj nawet.
Nawet dzisiaj. To poznamy więcej odpowiedzi. Pytanie, dużo pytań jest o finanse. Czy GZ płaci za tytularnego sponsora dodatkowe pieniądze, czy jest to potrącone z udzielonej pożyczki? Wydaje mi się, że chyba padła już odpowiedź na to pytanie.
Padła z ust prezesa i ja to podtrzymuję, GZ płaci dodatkowe pieniądze.
Czy wszyscy pożyczkobiorcy, tak to nazywa pan Tomasz, dokonali już konwersji na akcje w pełnej kwocie udzielonej pożyczki?
Tak, co więcej złożyli oświadczenia o przyjęciu akcji i akceptacji nowego statutu spółki i te dokumenty zostały już złożone do KRS-u.
Mhm. Pyta pan Tomasz, czy uzyskamy informację, ile pieniędzy stowarzyszenie będzie musiało zwrócić miastu z tytułu źle rozliczonej dotacji? Chodzi o rok 2020. Bardzo konkretne pytanie.
Na tę chwilę nie ma jeszcze odpowiedzi na to pytanie. Miasto jest w procederze kontroli, zarówno w stowarzyszeniu, jak i w spółce akcyjnej i jakby tutaj jest pełna współpraca ze strony zarówno stowarzyszenia, jak i spółki akcyjnej. Natomiast na efekty musicie Państwo jeszcze, sami jesteśmy ciekawi, bo przecież to było hen hen, zanim jeszcze ukonstytuował się ten zarząd.
Jasne.
Sami jesteśmy ciekawi, co dokładnie w ramach tej kontroli wyjdzie.
Ostatnie finansowe pytanie. Ile zarabia Patryk Broszko w Stali? <laughs> Pyta pan Grzegorz. Pytają gorzowskie sprawy. Dokładnie, przepraszam.
Gorzowskie sprawy. Patryk Broszko jest na kontrakcie w Stali Gorzów. Innymi słowy, co miesiąc wystawia fakturę, od której odprowadza podatek i od której płaci ZUS. Natomiast Stal Gorzów wlicza sobie całą fakturę w koszty. I to jest, chyba przetniemy w ten sposób dywagację na temat moich zarobków. Ja powiedziałem jasno i wyraźnie, rezygnuję z części swojego wynagrodzenia w kancelarii adwokackiej, a zgodnie, <clears throat> przepraszam, z PIT-em za zeszły rok, moje wynagrodzenie comiesięczne to była jakaś kwota 55 tysięcy złotych. Nawet części tej kwoty nie zarabiam w Stali Gorzów.
Mhm. Dobrze, to kończymy już z tymi pytaniami sensu stricto finansowymi, ale trochę trudno się dziwić kibicom, że po tych zimowych perturbacjach kibice przyglądają się finansom Stali, martwią się o nie po prostu.
Panie redaktorze, ale i bardzo dobrze, że się martwią. My jako zarząd również jesteśmy odpowiedzialni za finanse, przecież my ponosimy odpowiedzialność finansową za działania Stali. Wprawdzie ponosimy o tyle większe ryzyko, że weszliśmy do Stali Gorzów, kiedy już te finanse były bardzo mocno nadwyrężone i to tak delikatnie mówiąc, bo tu ciężko dobrać jakieś słowo, które będzie to oddawało. Natomiast żebyście Państwo wiedzieli, dzisiaj zarząd czyni wszelkie starania ku temu, żeby dźwignąć finansowo Stal Gorzów. Innymi słowy, od no to jest nierozerwalne, to jest skorelowane ze sobą.
I wizerunkowo również, co jedno z drugim bardzo się wiąże.
Żebyście Państwo wiedzieli, razem z prezesem Gumowskim właściwie jeździmy po całej Polsce w poszukiwaniu, i tocząc rozmowy w poszukiwaniu sponsorów, na których na miarę tutaj Gorzowa czy Lubuskiego nie ma. Jeżeli chodzi o pana Pawła Maćkowiaka, notorycznie przebywa w Niemczech w celu sponsorów. Pan Krzysztof Hauba próbuje nam otworzyć drzwi poprzez swoją instytucję, w której pracuje, czyli Gorzowski Bank, tak, GBS, do właściwie podmiotów, o których człowiek mógł marzyć z punktu widzenia Stali Gorzów. Pani Piaskowska jest odpowiedzialna za marketing. Z własnej kieszeni też finansuje stowarzyszenie po to, żeby, stowarzyszenie kibiców po to, żeby te oprawy, które państwo zobaczycie na stadionie, były, jakby rozbudzały emocje i żebyście państwo byli z tego dumni.
Czyli nawiązaliście kontakt ze stowarzyszeniem, tak?
Także no tak, co więcej, lada moment podpisujemy umowę o współpracy i mam nadzieję, że ta współpraca będzie przebiegała tak, jak sobie obie strony tej umowy będą i oczekują tak naprawdę. Więc praca zarządu jest i ona jest praktycznie od rana do wieczora. I nie możemy teraz pozwolić, żeby to, nad czym my pracujemy, poświęcamy swój czas prywatny, bo cierpią też na tym nasze rodziny, ale też żeby nie było, że ktokolwiek się użala. Nie może być tak, że aspekt sportowy nam to wszystko zniweczy. Stąd też ta natychmiastowa reakcja po meczu z Rybnikiem i dzisiaj mamy spotkanie z całym działem sportowym po to, żebyśmy raz na zawsze sobie wyjaśnili pewne rzeczy i szli dalej, bo mamy kolejne cele, które musimy realizować.
Jakie to są cele? Bo utrzymujecie dobre relacje z zawodnikami różnymi, nie tylko ze Stali Gorzów. I trenował Bartosz Zmarzlik, i trenował Szymon Woźniak, to może jest tajemnica Poliszynela, ale możemy zdradzić, że panowie jeździli w Gorzowie, czyli te relacje są dobre z niektórymi zawodnikami, którzy są poza Stalą, tak? To jest ważne.
Powiem panu więcej. W rozmowie z Szymonem Woźniakiem usłyszałem, że on bardzo mocno pała sympatią do Stali Gorzów. Wskazał jedną osobę, co do której tą sympatią nie pała. Natomiast no nie można palić mostów, bo nigdy nie wiadomo, jak to życie sportowe nam się potoczy w tej bliższej lub dalszej przyszłości. Chyba nie ma w Gorzowie nikogo, kto nie marzyłby o tym, żeby Bartek Zmarzlik wrócił tam, gdzie jest jego miejsce. Mam nadzieję, że w niedalekiej perspektywie będziemy mogli w ogóle myśleć o tym, żeby Bartek tutaj mógł zagościć już jako zawodnik. Natomiast na chwilę obecną nie widzimy żadnych przeciwwskazań, żeby nasi byli zawodnicy, którzy mieli duży wkład w to, jakie Stal Gorzów osiągała wcześniej wyniki, mogli się na gorzowskim torze trenować, tym bardziej, że Bartek Zmarzlik mieszka tuż niedaleko Gorzowa.
Mhm. No i był ostatnio na stadionie żużlowym Białym Simpsonem. To znaczy, że dalej czuje się związany tutaj z miastem.
Wie pan, no ciężko sobie wyobrazić, że nagle poprzez transfer do Lublina odetnie się całkowicie od Gorzowa. No to jest, tu się wychował, to jest jego miejsce. Tutaj myślę, że do końca życia będzie jakkolwiek z Gorzowem związany, nawet jeżeli miałby nie reprezentować barw gorzowskich i w drugą stronę też to działa. Bo sympatia do Bartka Zmarzlika ze strony kibiców, ale nie tylko kibiców żużla, jest przeogromna. Był ogromnym ambasadorem Gorzowa w Polsce i na świecie. Ja mam nadzieję, że będą jeszcze takie czasy, że będziemy mogli powrócić do tego.
To na koniec jednym zdaniem sportowe priorytety na najbliższe mecze. Wygrane, tak?
Jeżeli chodzi o Toruń, musimy zrobić wszystko, żeby postarać się wygrać ten mecz, ale też bądźmy realistami. Tam jest tak mocno zbudowana ekipa żużlowców z tego największego topu, że jeżeli mielibyśmy nawet nie wygrać tego meczu, to ja oczekuję walki. Walki na torze, żeby kibice nawet wychodząc, nie daj Boże, po przegranym meczu, mówili, zrobili wszystko, co można było, żeby ten mecz wygrać. Bo to wtedy generuje pozytywne emocje. Jak są pozytywne emocje, to kibice chcą wracać na stadion. I tak to działa.
Czekamy zatem na pozytywne emocje. Zapraszamy na pojedynek niedzielny, świąteczny Stali Gorzów z Apatorem Toruń. Inauguracja sezonu, gorzowska inauguracja. Słyszałem, że jeszcze przed inauguracją mogą pojawić się dobre informacje dla kibiców, ale rozumiem, że
Powiem więcej. Jeżeli wszystko się dobrze ułoży, to jeszcze przed zajączkiem będziemy mieli historyczne wydarzenie na miarę gorzowskiego żużla, ale podtrzymam jeszcze Państwa trochę w niepewności, żebyśmy mogli w piątek się spotkać i Państwu pewną rzecz ogłosić.
czyli może będzie świąteczny prezent przed samą inauguracją. Patryk Broszko, wiceprezes Stali Gorzów oraz dyrektor zarządzający klubu, gościł w studiu Radia Gorzów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu, dziękuję państwu i wszystkiego dobrego państwu życzę na święta. Gdybyśmy się już nie słyszeli, nie widzieli, to mam nadzieję do zobaczenia na naszym stadionie imienia Alfreda Jancarza już w niedzielę o godzinie 17.
Dziękujemy za życzenia, vice versa i do zobaczenia.
Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.